Tak.
Nie, bo to jest kwestia jednego kroku, więc startujemy stąd.
Dobrze, poczekaj, papierosa wyjmę, bo jak się tryknę piętką.
Żeby wyszło. Ty jesteś, tu wiadomo, że to jest nasz moment. Więc uwaga.
Tak.
Przepraszam, że to nie słuchajcie, musi się to stać bezwiednie. Wyłączamy kontrolę. Nie myślimy o tym, że właśnie przekraczamy to miejsce.
No bo dlatego mówię, żeby to był jeden krok.
Zero hamowania w tym miejscu, bo będzie widać, że jest na lądowaniu.
Bo potem trzeba dalej pójść.
No wiesz, bo robisz taki...
Na lądowaniu gorzej wyglądasz.
Siadasz od razu,
Nie, ale robimy tak, jeden krok,
po prostu idziesz, nie myślisz o tym.
Naraz, czy każda oddzielnie?
Wszystkie nara.
Wiesz, oddychamy pełną piersią, idziemy hop, hop, hop.
Ale
Uwaga, żeby te nogi wyszły tak ładnie, to co mówiłem, że podkreślamy kobiecość sylwetki. Ramiona, linia biustu, talia, bioderka i schodzimy na dół, prawda? Żeby było ładnie, no po to jest mała czarna i sweet 50s, Te pięknie skrojone kiecki, kobiecy ten.
tak.
Iska film kręci.
Ale ja proponuję, przepraszam, mogę? Co sądzisz o tym, żebyśmy na przykład idąc zrobiły jeden krok, drugi i punch?
A ja uważam, że... A ja chcę jeden.
Ale już widzę, wiesz to, czasem to się sprawdza, ale widzę już to zatrzymanie, wiesz?
ciak, ciak, Bo mamy dwie zrobić to samo. Wszystkie zrobić to samo.
Jeden jest
Bioderko siada za bardzo.
Które?
Lepiej iść bardziej, przepraszam.
Gdzie mi siadło?
Skoncentrujcie się na tym,
Bioderko za bardzo mi siadło.
Czyli idziemy w jednej linii i wtedy uzyskujemy ten efekt, że jest stopa ze stopą. Ale też nie myślimy o tym, nie patrzymy, co się dzieje.
No proszę, proszę tutaj coś, żeby się zaczęło dziać.
Niektórym amatorom wychodzi, a nie zawodowcy po prostu robią. Mówię tak, zrobimy to na jeden krok, spoko, wiesz, i robi
Zrobimy to na to?
Na jeden krok.
Na jeden krok.
A, bo myślałam, że na
Może i Matylda wszystko to umie.
Tak jak ty to pokazałaś, Tak jak ty to pokazałaś, to było niepotrzebnie zakończone tym, że ty już skończysz tę operację,
A my nie umiemy.
No taki
rozumiesz? No, i nie, i już.
No dobra, to przećwiczmy.
Siadasz. Ręce nie
Nie wiem, bo mi siadło za bardzo bioderko i teraz nie wiem,
gdzie.
Iwona, musisz mentalnie iść dalej jakby.
To dał
Myślałem, że teraz już następny krok.
Jak nie wiadomo, co z rękoma robić, to tak umieją kobiety, tak, tak. Gdzieś tu na tej wysokości.
Tak, ale to...
Przepraszam, która godzina? To jest ten.
Coś jeszcze mam się spytać o godzinę.
Tak nie, bo za mocno, nie ściskamy.
Are you talking to me?
Czerwono i biało.
Are you talking to me? Która godzina?
Niesamowite.
Dobra, to ja chcę spróbować.
Nie da rady.
Sos serowy.
Smaczne? Bardzo dobrze.
Nie wiem, tak, zrób, tak, tak.
Tylko nadgarstki dodają bardzo ładne.
Teraz miałam nie wkręcać.
Żeby, bo to jest trudne, słuchajcie, żeby... Okej, no to nie pracujemy dzisiaj nad tym momentem, bo on wymaga koordynacji całego ciała, tak, i żeby Iwonka wyhaczyła, ale robi na końcu punch i siada z sylwetką. Nie, nie, to pracujemy nad tym w ten sposób, że idziemy w jednej linii, sznurkiem.
Uwaga, ja idę za
Że idzie stopa za stopą, wiesz, nie idziesz kurwa po kowbojsku, tak?
Stopa za stopą.
Tak, tak, ale jednocześnie kompletnie o tym nie myślisz.
Kółko, kółko, chodzimy w kółko.
Idziesz tak.
Bo jeszcze fajnie.
Słuchajcie, każda z was idzie po... Ej, dziewczyny, proszę.
Ty się skoncentruj.
Deska Iwony, deska Mrówki. Każda z was idzie po prostu tak, tak. Idziemy lekko. Jest taki...
Ale czy my...
Oddychamy jednocześnie. Słuchajcie, nie, bo tak naprawdę to chodzi o jakieś wyluzowanie i takie dwie proste reguły, naprawdę, no.
Tak.
Dobrze, mrówka dobrze, mrówka nieźle, brawo. Dobrze.
Naturalna widać.
Proszę, kolejna, Magda. Magda, było nieźle, proszę.
I gdzie mam zrobić tego? Tutaj.
Tutaj luźniej, luźniej w ramionach. Idziesz dalej.
Idziesz po
Nie, nie trzymaj tak.
Dalej, dobrze,
Pomyśl sobie, że chcesz poderwać tego w pomarańczowym. No. Luźniej trochę w kręgosłupie, ale jest nieźle.
W dalszym końcu.
Dobrze. Dobrze, dłonie luźno, swobodnie, ładnie było. Proszę.
Iwonka.
Iwonka żaróweczki, żaróweczki.
Dobrze, jest, okej, okej.
Dobrze, dobrze.